Mam na imię Patrycja.
A ja Paweł.
Mam dziesięć lat.
A ja osiem.
Jestem Kuba, mam dziewięć lat.
Jestem Ola, mam dziesięć lat.
Cześć, jestem Radek Dubiel, mam trzynaście lat.
Jestem Michał, mam dziesięć lat.
Mistrzowie Kodowania to dzieci w naszym wieku, które przychodzą kodować.
Przychodzimy co czwartek do Miejskiej Biblioteki w Jaśle, żeby kodować w języku Scratch.
A w przyszłości chciałbym zostać inżynierem. Chciałbym planować i budować budynki.
Moje najfajniejsze wspomnienie z Mistrzów Kodowania to są w sumie wszystkie zajęcia, w których uczestniczyłem, bo fajnie było i dzięki Scratchowi w ogóle poznałem różne ciekawe gry, wiem, jak się teraz je programuje.
Najfajniejszą zabawą w, w, w tej miejskiej bibliotece było programowanie rybek.
Ym, a mi się bardzo podobały y, robienie dla mamy laurki.
Mój ulubiony projekt to labirynt.
Ulubionym projektem z Mistrzów Kodowania był labirynt, który szedł mi na początku bardzo trudno. No i y, nawet ściągałem, y, próbowałem ściągnąć ze Scratcha, ale mi się to nie udało, bo pani Agata zauważyła, że to jest remix tak zwany. I, ale potem mi wytłumaczyła, że e, jak to zrobić. I się okazało, że to było, pros, y, że było to y, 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 prostsze niż właśnie w tym remiksie, który ściągnąłem ze Scratcha.
Tak.
A dlaczego?
Było bardzo fajne.
Czego się nauczyłaś dzięki mm, mistrzom kodowania?
Że mogę więcej.